Logo to jest taki znak firmowy.
Znak firmowy nowy tej platformy?
Znak firmowy platformy.
Jak wygląda?
Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj tym oto flaumastrem narysuję logo tej nowej naszej organizacji politycznej.
A gdzie pan
Tu oto to jest piórko jednocześnie i węgiel z kopalni węgla kamiennego.
dostał piórkę węgla nie ma?
Proszę Państwa, takie oto logo tutaj delikatnie, jakby leciutko tutaj w kierunku kolbuszowy, taki jakby drugi podbródek występuje. Tutaj w taką oto stronę idziemy, z tym, że tutaj jakby chudziej, tak chudziej, a tutaj jakby bardziej gębą pełną. I teraz idziemy na górę ku północy i tutaj w okręgu około kaliningradzkim zawracamy oraz z tej strony prowadzimy taki oto helski półwysep.
No ma, przepraszam pana, jak pan nie umie rysować, to niech pan mnie poprosi.
Co? Co?
Miał narysować takie kółko, mu się nie zeszło.
Nie, to oto jak człowiek nie wie, niewiedzący pyta. Toż to nie jest, to hel jest. To jest, symbolizuje taki nieuczesany kosmik imienia marszałka Płażyńskiego, bo on są pochodzący z tych rejonów.
To jest? A to taki cupelek, co tu?
Cupelek to hel. Hel jest.
A, i to jest, a to Polska właśnie!
A to, o, widać jak to aktor, używając mózgu swego, zrozumiał.
A to Polska.
I oto teraz, na tym oto polskim konturze malujemy uśmiech. Taki oto, od przeproszeniem ucha do ucha, z tym, że uchów jeszcze nie ma. Tutaj on się zaczyna w takiej miejscowości, proszę Państwa, gdzie jest otoczony przez policję, są takie wykopki. Tam, gdzie chłopi jeżdżą ze swoimi aktami własności jeżdżą orać, bo inaczej policja nie przepuści.
No. Na pol.
Z tej strony, a tu jest druga miejscowość, Świecko. Świecko to jest miejscowość, to tak bardzo zdziwiła, jak z Bundestagu przyjechali na motorach, wiedzą do kraju katolickiego, a tu wita ich Świecko.
I co, zawrócili tymi motoryma?
Nie pojedą dalej.
Mit Cyndapen przyjechali, mit Indianen.
Cyndapem i spali w Kaliszu, gdzie słynny Kalisz się pocałował. I teraz,
A wie pan, że Kalisz wygrał z Walendziakiem. Mów pan dalej. <laughs>
proszę Państwa, do tej oto Polski uśmiechniętej domalujemy oczko. Oczko jedno to jest oczko Warszawa, a drugie oczko to Poznań i linia Wisły.
A czemu tak jakoś dziwnie się panu ten kynol zakrzywił? Psia krew normalnego nie można było narysować?
Bo to jest linia Wisły, a tutaj wciela się takie malutkie, zawinięte, nieco zapomniane oczko od krakowskiej czapki rogatywki.
A tutaj może lądować ten helikopter, jakby pan na...
Tu nie, taki helikopter Niemczyńskiego, tu
Tu helikopter? Nie wiem, to...
Tu Odra i Nysa Łużycka jest. Tu jest Bugonarew.
A jak od ucha do ucha, to narysuj pan te ucha. Chociaż. O. To z okręgu Kaliningradzkiego atomowa?
Atomowa, a tutaj neutronowka druga. No i tutaj troszkę widać Szwecji taki cypel.
A, rozumiem. Dlaczego ten beret jest bez takiego tego fontasia u góry?
Fontasia, bo to jest szwedzki beret od 68 roku.
Bardzo ładny.
I dzisiaj, proszę Państwa, jak Państwo kiedyś będziecie zwiedzali kraj nasz, jedźcie sobie tędy i zauważcie, że tu przy nosie jest krakowskie oczko pawie od czapki rogatywki. Oto taką platformą <laughs> ekologo.
A może ja bym jeszcze tutaj dorysował takie wąsiki i tutaj czapeczkę na lewo bardziej bym tutaj zakręcił. Tu bym dodał taki cypelek i taki może taki...
I wychodzi taki jakby z OPZZ.
No i co to dużo mówić? Profesor Geremek nie ma wstępu na platformę.